Dzień dobry, ja się nazywam Alina Rodziewicz.
Nina Sokołowska.
Na co dzień pracujemy w Zespole Parków Krajobrazowych Pojezierza Iławskiego i Wzgórz Dylewskich. Siedziba nasza znajduje się w Wierzwałdzie. Akurat my dwie zajmujemy się edukacją przyrodniczą. Odpowiadamy za różne działania dla społeczności lokalnej w różnym wieku, dla dzieci, młodzieży, dorosłych. Dzisiaj akurat jesteśmy na pikniku kulturowym pod tytułem Powrót Króla Ryb nad Iławkę. My przyjechałyśmy tutaj z budkami dla dzikich pszczół, dla dzikich pszczołowatych, dlatego że uważamy, że to też jest okazja, aby mówić o ważności najbliższego otaczającego nas terenu dla ludzi, dla, dla przyrody.
Każda grupa, która nas odwiedza, może zbudować samodzielnie kilka takich hoteli dla owadów, ponieważ są to grupy szkolne. Na wiosnę hotele dla owadów wylądują najprawdopodobniej w ogrodach przyszkolnych i dzięki temu też zostanie poszerzona taka baza mieszkaniowa, można powiedzieć, dla dzikich pszczół i dla owadów pożytecznych, ponieważ nie tylko pszczoły te domki zasiedlają.
Tak, dokładnie. Również domki takie zasiedlają biedronki, złotooki. Mogą tutaj zamieszkać popularne szczypawki, czyli skorki, a wszystkie te owady są sprzymierzeńcami w naszych ogrodach, bo na przykład zjadają chociażby mszyce.
I poprzez takie działania drobne, warsztatowe chcemy raz, że szerzyć wiedzę społeczności lokalnej, ale również pomagać najbliższemu środowisku przyrodniczemu, które jest wokół nas, o które powinniśmy dbać, bo sama legenda Króla Ryb nawiązuje do historycznej legendy, kiedy to dawniej o, nie dbano o Iławkę i ten król ryb uciekł do Drwęcy. No i teraz jakby na nowo ta legenda odbudowywana jest w społeczności Iławian, aby poprzez nią zwrócić uwagę na to, że no nie powinniśmy tylko o Iławkę, ale w ogóle o wszystko, co nas otacza, jednak się troszczyć i dbać.
Nie, to jest chrząszcz. Proszę, kochanie, tutaj zobacz, masz mazaki, kredki, weź sobie co chcesz, może świecowej. O, i wiesz co, radziłabym ci usiąść koło kolegi, dlatego, że nie będzie ci słoneczko świeciło, wiesz? Jasne. Jasne, że tak.
Będę chciała. E, możesz pojechać
Słuchajcie, jeśli nie zdążycie swoich prac pokolorować, bez problemu możecie je ze sobą zabrać, tak?
Tam gdzie...
Ja wam zabiorę.
Ja już chcę...
Możecie je zabrać, okulary ze sobą.
Ja nie umiem rysować.
A ty musisz ją
A czemu tu leży ta kredka i
Tak?
Zewnętrzny będzie zamurowane i będziesz widziała, że, gnia- że jakby gniazdko zajęte zostało przez pszczołę murarkę, tak? Potem powinno być powieszone na...
I dopiero na wiosnę je zamontujecie, bo teraz
Kameruję.
A? Jedziesz, idziesz, dawaj. A, wspaniale, mamy, zdobyliśmy dom. Idziemy na żur. Tam. Fajnie, dzięki.
Tylko Birta zobaczycie. A tam
To możesz nie chcieć. Możesz nie chcieć.
Będę
A jasne, już wam pakuję pracę. Oczywiście.
Kuźnia Talentów, Marek Kałuża. No witam serdecznie, Martinie.
Witam serdecznie. Witam serdecznie.
Właśnie, co tutaj ciekawego dziś się dzieje? Sporo młodych ludzi.
Oj, w Kuźni Talentów nowe wydarzenie. Mamy tutaj temat Król Ryb, czyli król ryb, który tam w Iławce sobie żyje. Rzeźbimy płaskorzeźbę króla ryb, ale tym razem wbrew pozorom nie będzie to jakaś ryba, ktoś pomyśli król ryb to musi być sandacz. Nie, robimy pstrąga. Pstrąga w koronie i dzieci tu z różnych szkół, szkoły numer jeden, numer trzy, numer cztery, akurat się tak składa, same trzeciej klasy. Rzeźbimy jakby taki warsztat, jednocześnie powstaje rzeźba. Myślę, że ją dziś skończymy.
Tak, tak więc tutaj właśnie w tej Iławce jakąś legendę już tam przytoczyłeś może tutaj tym młodym uczniom?
Nie, jeszcze nie, wiesz, to jest kwestia jeszcze tworzy się w głowie, może, może się wymyśli, a jak nie, to w przyszłości może nasz przewodnik miejski dorobi resztę.
No robi resztę, tak.
Ja mam takie zadanie, bo to jest podzielone na cztery grupy. Jest rysowanie, jest poczęstunek, jest, są państwo z Parku Krajobraz, z Krajobrazowego, z Jerzwałdu.
Ze Szwałdu.
I ja mam takie zadanie rzeźbienie. Jestem tylko jak gdyby również uczestnikiem w tym warsztacie i goszczę w Kuźni Talentów, a kierownikiem zadania jest pani Zielińska. Ja bym proponował, żeby jej spytać się jak gdyby, bo zapomniałem. Powiem ci szczerze.
Rozumiem. Dobrze, ale widzę, że jest zainteresowanie. Tutaj młodzi ludzie no coś tam będą tworzyć.
Tak, tak, tworzymy, jak mówiłem ci, króla ryb, czyli pstrąga w koronie. No będzie to taka iławski, iławki naszej klimat, będą roślinki podwodne, e, jakieś takie, wiesz, wodne, no i ryba przede wszystkim. No i na zakończenie tego zadania będzie z tego zrobiona jakaś wystawa.
Wystarczy. Dziękuję Ci, Marku, za te wprowadzenie.
Zaskakujące, bo ja kiedyś nie umiałam rzeźbić wcale, ale już jestem tutaj nawet dziesiąty raz chyba.
To powiedz, czy podoba ci się tutaj i e, co tam rysujesz ciekawego?
E, rysuję króla ryb, e, król ryb i jest fajnie mocno. Jestem ze znajomymi.
A to jest wycieczka ze szkoły, czy jak to wygląda?
Z, ze szkołą.
Ze szkołą jest. Aha. A oglądałaś już tam e, tego pana, który tam e, pokazuje rzeźbienie? Tam? Czy jeszcze nie?
Nie.
Jeszcze nie, jeszcze przed tobą. Mm, na razie rysunki.
<laughs>
Czyli ogólnie jesteście zadowoleni z wycieczki.
Tak, tak, bardzo.
Tak? Wszyscy?
Tak. Tak, fajnie jest. Bardzo fajnie.
Super.
No, sprawczyni, można powiedzieć, całego zamieszania. Bardzo proszę tutaj przybliżyć słuchaczom Radia S K Iława, a także tym, którzy będą nas oglądać, co tu właściwie się dzisiaj ciekawego dzieje w Kuźni.
E, Witam Państwa bardzo serdecznie. Chcielibyśmy przybliżyć troszeczkę, jak to dzisiaj wygląda, ten wyjątkowy, ciepły dzień. E, Myślę, że to takie podsumowanie trochę wakacji, a jeszcze skorzystanie z tego ciepłego, jesiennego już e, dnia. Mamy tu dzisiaj piknik kulturowy. Nazywa się e, Powrót Króla Ryb nad Iławkę. E, Bardzo istotne znaczenie ma właśnie ten król ryb. E, Czyli dzisiaj mamy warsztaty dla dzieci, głównie ze szkół podstawowych, ale również i przedszkoli, które wyraziły chęć uczestniczenia w tych warsztatach. Jedna grupa rzeźbi króla ryb, druga maluje króla ryb, a trzecia uczestniczy w budowie e, budek dla owadów e, na stoisku Zespołu Parków Krajobrazowych. Dodatkowo mamy dla wszystkich dzieci ciepły żurek, a, bo pogoda jest różna, ale myślę, że to ciepły brzuszek to i macie siły do pracy. A czemu akurat król ryb? No właśnie o to chodzi, że e, pomysł narodził się głównie od pana Wiesława Skrobota, który e, dosyć e, prężnie promuje tą rzekę Iławkę jako takie miejsce miastotwórcze, żeby nie koncentrować się tylko nad jeziorakiem małym czy dużym, ale zwrócić uwagę właśnie na te boczne elementy przyrody, które mamy wokół siebie. I takim właśnie elementem dosyć ważnym, istotnym jest rzeka Iławka. A jeszcze istotniejsze jest to, że kiedyś tu żył król ryb. I takie podanie staramy się dzisiaj dzieciom przekazać, że był kiedyś król ryb, który mieszkał w tych wodach i pływał sobie dosyć dumnie z koroną na głowie, ale przyszedł też taki czas, że ludzie zaczęli go zaniedbywać, zaczęli właśnie rzekę przede wszystkim zanieczyszczać. I ten król ryb troszkę się zdenerwował i odpłynął do rzeki Drwęcy i dalej. Więc nie mamy go dzisiaj, a dzisiaj jest ten dzień, kiedy w taki ciepły, w ciepłej aurze chcemy przywołać go z powrotem do nas, przywołać króla ryb do naszej czystej, dobrej, fajnej Iławki. I chcemy te miejsce jakby na nowo odtworzyć troszkę kulturowo, e, troszkę animacyjnie, no i przede wszystkim zachęcić dzieci, żeby jeszcze w tej całej sytuacji pandemicznej skorzystały z tego ciepła i wyszły do nas tutaj pobawić się, po prostu pobawić się.
Pani Agnieszko, proszę jeszcze powiedzieć, kogo żeście zaprosili do tego projektu, jakie szkoły czy przedszkola też?
E, Prośba o skorzystanie z tej oferty została skierowana do wszystkich szkół podstawowych w Iławie. E, Fakt, że mieliśmy bardzo krótko czasu, ale udało się zebrać jednak e, na każdą wybraną godzinę grupę. E, Mieliśmy już szkoły podstawowe od jeden do trzy. Teraz również czekamy jeszcze na przedszkole, e, więc oferta jest otwarta. Przy czym mówię, no ze względów e, na pandemię musieliśmy troszeczkę to ograniczyć, ale to jest dobry początek na przyszłość.
No właśnie, a jeśli a propos przyszłości, co jeszcze macie w planach? Być może jakieś też będą ciekawsze jeszcze imprezy w tym roku albo już na wiosnę.
E, Jak co roku, jako Towarzystwo Miłośników Ziemi Iławskiej składamy prośby do budżetu Urzędu Miasta e, na inicjatywy, które mają się odbyć w przyszłym roku. I tak też w tym roku zrobiliśmy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także chcemy wszystkich zaskoczyć miło, ale jeżeli przy tym będzie jeszcze organizator czy współorganizator jak Urząd Miejski tutaj w Nowym, w Iławie, e, to jak najbardziej. Będziemy zaskakiwać, próbować realizować to, co się da, żeby wszystkich zachęcić do współpracy. I trzeba pamiętać o tych organizacjach pozarządowych, które też chcą się włączyć w takie akcje. Jesteśmy do dyspozycji i jesteśmy na miejscu, to jest najważniejsze.
A ja przypomnę, że gościem naszym była Agnieszka Zielińska, Towarzystwo Miłośników Ziemi Iławskiej. Rozmawialiśmy o planach, a także o tutaj, o tej pięknej imprezie regionalnej.
Dziękuję bardzo serdecznie i pozdrawiam wszystkich.
Żeby udokumentować waszą wspaniałą pracę. Ja cię ale pięknie. Ale pięknie.
Jeśli ktoś z Was będzie potrzebował umyć rąki, mamy chusteczki takie mokre, tak?
Co my tu mamy? Dzień dobry, dzień dobry. Możemy sobie? O. Umiesz czytać, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobrze, to malujemy, ale nie będę malować. A, tak, ale jak to? Pięknie. Brązowy, tak? Brązowianka. A korona? Kwiatuszek. Świetnie, to świetnie zrobione. No. Nie ma innego. No dobra, ale jest bardzo ładnie. Udało się. Udało się. Udało się. Tak. Co tu jeszcze mamy? Posłuchaj. A tutaj. To jest król? Król.
Proszę, Julek.
Tam każdy rysuje, tak?